Niepublicznej Szkole Podstawowej Stowarzyszenia KMK KOS w Kosowie Sztandaru. Witam znamienitych gości. Starostę powiatu nakielskiego pana Tadeusza Sobola. Przedstawiciel Kujawsko-Pomorskiego Kuratora Oświaty w Bydgoszczy, starszego wizytatora panią Annę Koziołkiewicz. Zastępcę burmistrza miasta gminy Mrocza pana Waldemara Chudzika. Wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Mroczy pana Jarosława Okonka. Księdza kanonika Wojciecha Cierniaka, proboszcza parafii pod wezwaniem świętego Mikołaja i Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Mroczy. Dyrektor Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Kosowie panią Jadwigę Winiaszewską. Dyrektor Szkoły Podstawowej w Mroczy panią Agnieszkę Kleks. Dyrektor Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Olszewce panią Aleksandrę Gagatę Nindę. Dyrektor Gminnego Zespołu Obsługi Oświaty panią Alicję Synakiewicz, bardzo przepraszam, tak. Dyrektora Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Trzeciewicy pana Dawida Millera. Nauczycieli i opiekunów zespołu pieśni i tańca Modraki panią Edytę Kałużną i Małgorzatę Jakubek ze Szkoły Podstawowej imienia Powstańców Wielkopolskich w Wyrzysku. Prezesa Stowarzyszenia na Rzecz Rozwoju i Integracji Środowiska Wiejskiego Sołectwa Kosowo KMK KOS w Kosowie pana Mateusza Rymaszewskiego. Sołtysa Sołectwa Kosowo pana Pawła Hajmana. Przewodniczącą Rady Rodziców w Niepublicznej Szkole Podstawowej w Kosowie panią Natalię Rymaszewską. Uczniów, rodziców i nauczycieli Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Kosowie. Emerytowanych pracowników szkoły. Społeczność mieszkańców Sołectwa Kosowo gminy Mrocza. Darczyńców wspierających finansowanie wykonania sztandaru. Pragnę również powitać przedstawicieli lokalnych mediów. Szanowni Państwo, dzień 14 października 2022 roku zapisze się w historii szkoły jako jeden z najważniejszych właśnie dzisiaj nastąpi uroczyste nadanie sztandaru szkole. Proszę wszystkich o powstanie.
Baczność do hymnu państwowego.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemów dzieła, żaden odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie spocznij, proszę siadać. Proszę o zabranie głosu dyrektor Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Kosowie, panią Jadwigę Winiaszewską.
Szanowni Państwo, Wasza obecność na dzisiejszej uroczystości potwierdza, że nasza szkoła ma wielu przyjaciół. Jesteśmy ogromnie wdzięczni tym, którzy swoją obecnością uświetniają naszą uroczystość. Pragnę podziękować Stowarzyszeniu oraz Radzie Rodziców, którzy aktywnie uczestniczyli w przygotowaniu uroczystości nadania sztandaru szkole. Kardynał Stefan Wyszyński powiedział: sztandar to symbol, świętość. Jego miejsce tkwi między hymnem narodowym a przysięgą wojskową. Sztandar jest symbolem Polski, narodu. Przypomina historię i tradycję naszego kraju. Ma symboliczną wymowę i określone znaczenie. Jest czymś wyjątkowym i szczególnym. Sztandar szkoły jest znakiem, który łączy tych, którzy opuszczają jej progi, obecnych oraz przyszłych uczniów. Dla społeczności naszej szkoły stanie się symbolem małej ojczyzny. Zintegruje środowisko. Będziemy go otaczać czcią i oddawać należyte honory.
Proszę prezesa Stowarzyszenia KMK KOS w Kosowie, pana Mateusza Arnaszewskiego, o odczytanie aktu nadania i przekazania sztandaru i wręczenia go dyrektor szkoły pani Jadwidze Winiaszewskiej.
Akt nadania i przekazania sztandaru Niepublicznej Szkole Podstawowej Stowarzyszenia KMK KOS w Kosowie. W uznaniu dotychczasowych osiągnięć w działalności wychowawczo-dydaktycznej oraz kształtowania postaw społecznych i obywatelskich uczniów niniejszym uroczystym aktem stanowimy i przekazujemy Niepublicznej Szkole Podstawowej Stowarzyszenia KMK KOS w Kosowie sztandar jako symbol najwyższych wartości, honoru, tradycji i szacunku dla człowieka oraz wspólnych dążeń uczniów, rodziców i nauczycieli. Chlubne tradycje tej szkoły są powodem do zasłużonej dumy, ale też zobowiązaniem do patriotycznej postawy i wzorowej nauki. Wiemy, że sztandar ten będzie symbolem wartości, które są i będą fundamentem pracy szkoły. Niech będzie symbolem łączącym dawne, obecne i przyszłe pokolenia uczniów.
Szanowni Państwo, wyrazem szacunku i uznania dla honorowych gości i fundatorów są pamiątkowe gwoździe z grawerem umieszczone na drzewcu sztandaru. Przejdźmy teraz do symbolicznego ich umocowania i złożenia podpisu w księdze pamiątkowej. Mistrzem ceremonii wbijania pamiątkowych gwoździ jest pani Paulina Jędrzejczyk, nauczycielka Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Kosowie. Natomiast przy księdze pamiątkowej zajmie miejsce pani Justyna Biel-Mikułan, nauczycielka Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Kosowie. Proszę panie o wystąpienie.